Drodzy bracia i siostry, stojąc pod kolumną woskową, dziełem pszczelego roju, nie sposób nie zauważyć, że dzisiejsza liturgia święta jest inna niż wszystkie znane nam liturgie. Tak też jest z tą nocą. Podczas każdej Paschy dzieci pytały, dlaczego ta noc jest inna niż inne noce. I tak co roku w obrzędzie żydowskim rozpoczynała się Haggada, czyli opowiadanie o wyjściu z Egiptu. Ta noc jest nocą czuwania. Najstarszy w rodzinie oznajmiał dzieciom, iż ta noc jest nocą, kiedy się nie śpi, lecz czuwa na cześć Pana. Bo Pan swą mocną ręką i mężnym ramieniem wyprowadził ojców naszych z Egiptu. Wyzwolił nas, przeprowadził przez wody Morza Czerwonego, pogrążył naszych przeciwników, a nas doprowadził do ziemi obiecanej. Dlatego dla Żydów noc paschalna była nocą świętą. I każda kolejna Pascha była szczytem i dopełnieniem całego roku. Nie inaczej, moi drodzy, jest u nas, chrześcijan. Ta noc jest nocą nocy. Ta liturgia jest matką liturgii. To nasze zgromadzenie jest najważniejszym zgromadzeniem w całym roku kościelnym. Bo oto świętujemy już nie wyjście z Egiptu i nie przejście przez Morze Czerwone, ale przejście Pana naszego Jezusa Chrystusa przez ciemności śmierci. Oto po zakończeniu Wielkiego Postu po raz pierwszy zaśpiewaliśmy Alleluja jako znak naszej radości. Bo jeśli pójdziemy do grobu razem z niewiastami, tam Pana już nie znajdziemy. Grób jest pusty.
a nasze życie napełnione łaską. Grób jest pusty, ale wszelka nasza pustka, słabość i nicość, niemoc napełnia się tej nocy łaską Bożą. Tak jak ta świątynia napełniła się światłem. Wysłuchaliśmy Słowa Bożego, które przeprowadziło nas przez historię zbawienia. Za chwilę zostanie pobłogosławiona woda chrzcielna. Woskowa kolumna pobłogosławi świętą wodę. W bardzo uroczystej litanii do wszystkich świętych wezwiemy pomocy całego nieba, aby wszyscy święci i nasi patronowie dziś z nami byli. Kościół śpiewa tę litanię w najbardziej uroczystych momentach swojego życia i modlitwy. Wyrzekniemy się szatana i grzechu. Wyznamy naszą wiarę. Zostaniemy pobłogosławieni wodą paschalną, która ma moc, moc Chrystusa zmartwychwstałego, moc przypominania nam o naszym chrzcie. A wreszcie, oczyszczeni wodą paschalną i oświeceni światłem tej świecy, przystąpimy do Bożego ołtarza. Tabernakulum znowu zostanie zamknięte. Pan powraca jako żywy i prawdziwy w swoich znakach tej świętej świecy, tej wody, naszego zgromadzenia, a przede wszystkim w ciele i krwi, w Eucharystii Świętej, w ofierze ołtarza. Dlaczego ta noc jest inna od wszystkich nocy? Bo tu załamuje się ciemność naszego grzechu, naszej słabości, tego wszystkiego, co nas więzi, niepokoi i trzyma. Chrystus łamie kajdany śmierci. Chrystus łamie okowy grobu. Ten sam Chrystus daje nam zbawienie.